Gdańsk pięknieje, Dolne Miasto pięknieje. Przeprowadzamy kolejny etap rewitalizacji Dolnego Miasta.
Panie, panie, weź pan to ode mnie.
A co pan tu robi?
O, ja? Ja nurkuję, proszę pana.
O proszę. Ale to super, bo właśnie rozmawiam.
Dobrze. Dzień dobry, Rafał Dadej.
Dzień dobry, Piotr Grzelak.
O, pan prezydent, ale się składa.
Bardzo mi miło. Bardzo mi miło. Właśnie o Dolnym Mieście rozmawialiśmy, że Dolne Miasto nam pięknieje.
Super.
Motława dla Dolnego Miasta to jest piękna atrakcja. Warto, żeby była posprzątana.
No tak, zdecydowanie. Ja też tutaj jeżdżę na rowerze często, z Gdyni nawet przyjeżdżam, bo no bardzo lubię te tereny, szczególnie tam po drugiej stronie śluzy.
Tak. Nawet z Gdyni. Na opływie jest super, prawda?
Tak, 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 tak.
Dziękujemy, że, że jesteście, że, że pomagacie nam. Rozumiem, że możemy na Was liczyć dwudziestego trzeciego kwietnia.
Możecie na nas liczyć.
Super.
Zrobimy imprezę, stawimy się również pod wodą.
Dzięki.
Dzięki.
Super, dzięki. Do zobaczenia.
Na razie.